Selling ball, candy. Then on the macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. The killers understand me.
Siemka wszystkim. Dzisiaj Was zapraszam na test kamerki sportowej, którą właśnie niedawno zakupiłem. Kamerka to jest P Q I Air Cam V sto. Zobaczymy, jak, jak nagrywa w mroku. Do tego sobie weźmiemy do testu taki mały wulkanik Mistrzowie Ognia. Nie wiem, czy będzie widać. Wziąłem taką małą latarkę. Dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No strasznie krótko. Gdyby był troszkę dłuższy, to na spokojnie można byłoby ten efekt zobaczyć. Dobra, weźmiemy sobie teraz stroboskop dziewięćdziesięciosekundowy, a włożymy do beczki. W beczce też będzie widać efekt. Tylko gdzie jest ten ląd? Tutaj. Minus tego, minus tego aparatu jest taki, że nie mam tutaj wyświetlacza i nagrywam na ślepo. Także na razie muszę się oswoić z tą kamerką. Plus w tym jest taki, że obiektyw ma szerokokątny, bo to jest sto siedemdziesiąt stopni. I mam nadzieję, że, że wszystko będzie uchwycone. Dysk piękny. Bo już się powoli będzie kończył, bo tak coraz, coraz słabiej miga.
Dobra. Plus tego, tego, tej kamerki sportowej jest taki, że, że nagrywa w H D w sześćdziesięciu F P S-ach, także płynność jest bardzo fajna. Dobra, weźmiemy sobie crackling, ale crackling to jest to. Zobaczymy, jak to wyjdzie na komputerze przy odtwarzaniu. Najgorsze to jest właśnie to, że, że nie ma tego wyświetlacza. No, tyle sobie wytestowaliśmy, akurat tyle akurat w pudełku znalazłem tych pierdółek. Zobaczymy, jak to, jak to się nagrało. E, wrzucę wam, jak znajdę jeszcze na komputerze. Może jeszcze nie skasowałem nagrywkę z dnia, ale to, to nie, nie bez żadnego testu, tylko po prostu chciałem sprawdzić, e, jak, nag-, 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 jak nagrywa w dzień. Trochę wziąłem tam, ulepszyłem na, na YouTubie, na menadżerze, czyli rozjaśniłem, bo yy, słońca nie było, było tak ponuro, a kamera właśnie nagrała trochę tak ciemniej, można powiedzieć. No i rozjaśniłem trochę, żeby było lepszy efekt. Także zobaczycie, jak to będzie wyglądać.